Uświadomiliśmy sobie, że to tych ludzi, których prowadzili, to tam rozstrzeliwują. Wpędzali byli pięćdziesiątkami do takiego baraku. Tam ze strasznym krzykiem w otoczeniu wokół es es-mani stali pistoletami maszynowymi i z okropnym krzykiem kazali się im do naga rozbierać. I następnie taką pięćdziesiątkę przepędzali przez te przecięte druty nad te rowy, tam znowu stały, prawda, es es-mani z karabinami maszynowymi i siekli od razu te pięćdziesiątki. I tak pięćdziesiątka po pięćdziesiątce, pięćdziesiątka po pięćdziesiątce, to było w każdym razie tak zorganizowane, że to momentalnie oni potrafili całe setki i tysiące przepędzać i rozstrzeliwać. Krematorium nie mogło nadążyć spalić ponad osiemnaście tysięcy ludzi. Układali warstwami. Warstwa ciał, potem przekładali jakimiś deskami, drzewem, znowuż warstwę i takich warstw było bardzo dużo. Także to był stos i to podpalali te ciała.